Renault Kadjar to S U V dostosowany do każdego terenu. Atrakcyjny design, wysoka pozycja za kierownicą, mnóstwo miejsca i napęd cztery na cztery sprawiają, że codzienne podróże stają się jeszcze przyjemniejsze. Auto zapewnia komfortową, intuicyjną i bezpieczną jazdę na każdej drodze. Jednocześnie zachowuje niskie spalanie. A co znajdziemy pod maską? Nową generację silników Renault. Renault Kadjar bazuje na niezawodnym i wydajnym benzynowym silniku jeden trzy T C E. Jednostka napędowa stworzona we współpracy z Daimlerem to połączenie najwyższych standardów wydajności i osiągów. Czterocylindrowy silnik pracuje gładko i bez zbędnych wibracji. Działa także płynnie na niższych obrotach. Silnik wspierany jest przez najnowsze technologie pomagające w ograniczeniu emisji spalin. Jedną z nich jest filtr cząstek stałych F A P. Jego porowata struktura przypominająca plaster miodu zatrzymuje cząstki stałe, a następnie wypala je automatycznie w równych odstępach czasu. Wytrzymałość to priorytet dla Renault. Czy wiecie, że nowy silnik jeden trzy T C E przeszedł ponad czterdzieści tysięcy godzin testów? To tak, jakby pracował po osiem godzin dziennie, codziennie przez czternaście lat. Silnik T C E F A P dostępny jest w czterech wersjach. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby móc oglądać więcej naszych filmów. Do zobaczenia.